Głosi pan Piotr Tomański, pan poseł Piotr Tomański, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Powiat przemyski złożył w wyznaczonym terminie, sprawa dotyczy jakby tematu rozwoju regionalnego, czyli ten powiat przemyski złożył w wyznaczonym terminie wniosek o przyznanie dofinansowania w ramach środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i programu TACIS CBC, Program Sąsiedztwa Polska, Białoruś, Ukraina, na zadanie opracowanie dokumentacji technicznej rozwoju transgranicznej sieci drogowej powiatu przemyskiego. Na posiedzeniu 9 października Komitet Sterujący przyznał dofinansowanie w kwocie około 500 tysięcy złotych. Po uprawomocnieniu się decyzji starosta przemyski poczynił stosowne uzgodnienia z Urzędem Wojewódzkim, ogłosił przetarg na wykonanie wnioskowanego zadania, po czym 19 grudnia otrzymał pismo informujące, że decyzją Komitetu Monitorującego przedmiotowy wniosek został przeniesiony na listę projektów rezerwowych. Chciałbym zaznaczyć, że na terenie powiatu przemyskiego jest 79 dróg o łącznej długości 500 km. Jest tam 76 obiektów mostowych biegnących przez bardzo trudny teren z czynnymi osuwiskami. 0% to są drogi nowo wybudowane, a 70% to drogi w bardzo złym stanie technicznym wymagające zmiany nawierzchni. Chciałbym zapytać, co prawda, ale wiem, że to są oświadczenia poselskie, jakie były przesłanki merytoryczne i ekonomiczne zmiany decyzji Komitetu Sterującego i czy w ramach wyrównywania szans regionów o mniejszym potencjale, to jest akurat region podkarpacki, o mniejszym potencjale ekonomicznym, nie należałoby przywrócić utraconego dofinansowania. Jakie były przyczyny podjęcia takiej decyzji i czy możliwe jest przywrócenie dofinansowania z uwagi na już podjęte kroki w celu realizacji inwestycji? Dziękuję bardzo.